Hola, ¿qué tal? Me llamo Małgosia. Witam Was serdecznie w kolejny poniedziałek. Są to nasze takie poniedziałkowe spotkania, na których Wam mówię o rozkładzie na cały tydzień. Czyli tak, we wtorek spotykamy się na YouTubie o godzinie szesnastej. Jest bardzo fajny temat, ¿Qué haces durante el día? Jest to temat zaproponowany przez jedną dziewczynę, która ma na imię Karolina i się zgłosiła do mnie, czy mogłabym nagrać filmik na ten temat, gdyż musi się przygotować z tego tematu i zrobić opis. Więc myślę, że nie tylko Karolinie się przyda, ale też innym osobom. Czyli tak, we wtorek widzimy się o godzinie szesnastej, potem widzimy się w czwartek o godzinie dwunastej i mamy temat veintiuno, veintiun, veintiuna i jest to wytłumaczenie ankiety, którą robiłam na Instagramie. Nie wszyscy wiedzą, kiedy stosujemy veintiuno, veintiun, veintiuna. Tak jak już mówiłam na Instagramie, zachęcam Was do uczenia się liczebników wraz z przykładami. Najchętniej obejrzyjcie moje wcześniejsze filmy, ja zawsze podaję przykłady. I w czwartek się widzimy, pokażę Wam, jakie były Wasze odpowiedzi, ile procent odpowiedziało prawidłowo, ile źle i powiem oczywiście, jaka jest właściwa odpowiedź oraz wytłumaczę dlaczego. Potem mamy w piątek, również o dwunastej, mamy kolory, Los Colores. Napisałam dwa filmy, dlatego że jeszcze kolejny będzie w niedzielę. Ktoś mógłby powiedzieć, oj, kolor to taki prosty temat, dlaczego tyle filmów, skoro już i tak były wcześniej robione filmy. No tak, tylko że ja zawsze chcę <laughs> dany temat wyczerpać i chcę go dobrze zrobić, tak? Zależy mi na tym, żebyście dobrze znali język hiszpański. I są niektóre kolory, które na przykład kończą się na samogłoski, niektóre na spółgłoski i różnie tworzymy e, na przykład e, liczbę mnogą, albo mają e, tą samą formę dla rodzaju męskiego i żeńskiego. A na przykład są przecież e, jeszcze takie kolory jak azul marino. No to właśnie, czy wiecie, jak tworzymy liczbę mnogą od takiego koloru, który jest zbudowany, który jest złożony z dwóch przymiotników? No właśnie, więc ja chcę ten temat wyczerpać i zrobić go dokładnie, więc zachęcam Was do obejrzenia wcześniejszych filmów, które dotyczą kolorów i potem też tych nowych, które będą. W sobotę, tak jak zawsze, mamy Polaco para Hispanohablantes, czyli będzie filmik dla osób hiszpańskojęzycznych chcących uczyć się języka polskiego. Chyba nie powiedziałam jeszcze, że w piątek film jest o dwunastej, ale w niedzielę ten związany z kolorami jest o godzinie dziesiątej. No i to tak, to jest taki rozkład. Oczywiście na mojej stronie m a myślnik kawczyńska kropka com codziennie są publikowane czasowniki i na Instagramie też codziennie jest publikowane słówko dnia. Czasami robię jakąś tam ankietę, czy, czy się o coś też Was pytam, albo nagrywam Wam filmik. I dzisiaj też została opublikowana bardzo fajna e, grafika, która dotyczy godzin, więc możecie wejść na mojego Instagrama, zapisać sobie ją. Najlepiej mnie obserwujcie, będzie mi bardzo miło, piszcie do mnie, to jeszcze mi milej <laughs> będzie. E, Zostawiajcie serduszka, komentarze i tak dalej, tak? No to co, życzę Wam miłego tygodnia i do zobaczenia. Pozdrawiam, Małgosia.